Myślę, że to jest już taki finał naszego sezonu i cieszymy się, że możemy po prostu tutaj wystartować i walczyć o jak najlepsze miejsca. My jako grupa młodzieżowa jesteśmy podłączone do seniorek i mamy możliwość ścigania się, trenowania właśnie ze starszymi dziewczynami. I myślę, że to też właśnie tutaj pokazuje efekty tego wszystkiego, tej współpracy z trenerem Tomaszem Krykiem i trenerem Maciejem, że jesteśmy właśnie taką drużyną.
Jest to mój pierwszy start w tego typu zawodach. Nigdy nie miałam przyjemności startować na Akademickich Mistrzostwach Świata ze względu na ten rok covidowy, który był. Gdzieś tam wypadło to rok czy tam 2 lata wcześniej. Z jakimi nadziejami? No, ten sezon bardzo dobrze się układa. No, z każdych zawodów wracamy zadowolone i uśmiechnięte. No i z taką nadzieją przyjechałam tutaj, żeby te zawody również były owocne i żebyśmy no, popłynęły po to, po co tutaj przyjechałyśmy, czyli no, po te złote medale, żeby po prostu gdzieś tam ten sezon, finał sezonu zwieńczyć no, tym, co zdobywamy w całym tym naszym roku.
Akademickie Mistrzostwa Świata jest to trzecia impreza po Mistrzostwach Świata, Mistrzostwach Europy. Ważna, ważna impreza. Dla mnie jest to trzecia z rzędu tej rangi impreza akademicka. Wystawiliśmy tutaj mocny skład, tak jak w całym sezonie. Wszystko zostało fajnie, fajnie, fajnie ustawione. Dziewczyny płyną we wszystkich osadach. Jest najlepsza piątka z eliminacji, z Mistrzostw Polski, z Mistrzostw Świata, z Mistrzostw Europy. I jest to dla nas kolejny ważny, ważny start w całym sezonie. W tym sezonie 6 zawodniczek zakwalifikowało się do grupy młodzieżowej. 6 zawodniczek, które wystartowały na Mistrzostwach Świata i Europy, ale są zawodniczki tak jak Helena Wiśniewska, która jest brązową medalistką Mistrzostw Igrzysk Olimpijskich, najbardziej utytułowana, o tym wszyscy wiemy, ale mamy również Martynę Klat, Sandrę Ostrowską, które mają również w swoim dorobku medale Mistrzostw Europy w ubiegłym roku na Mistrzostwach Europy Seniorów i również z powodzeniem startują w imprezach seniorskich.
Bardzo chciałem zdobyć dzisiaj 2 złote medale, ale te srebrne medale również cieszą. Pokazywaliśmy dobre biegi na dwójce, pokazywałem również dobry bieg na jedynce, troszkę zabrakło na tej jedynce, ale przegrałem z brązowym medalistą Igrzysk Olimpijskich, więc jakby nie przegrałem. Się cieszę bardzo z tego srebrnego medalu, więc pozytywnie podchodzę do tych startów. No tak, w tym sezonie też było dużo zawodów różnych i Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy już za mną. Już ostatnie starty w tym sezonie i wiadomo, że to zmęczenie jest, ale z uśmiechem na twarzy podchodzę do tych też startów i z dużą motywacją. Już gdzieś tam w środku sezonu przygotowawczego wiedziałem, że będzie dobrze, bo czułem się dobrze na treningach i wiedziałem, że po prostu pokażę dobry sezon w tym roku.